Najnowsza odsłona Toyoty Yaris to rewolucja na rynku miejskich hatchbacków. To klasyka w niespotykanym dotąd wydaniu. Połączenie tego, co najlepsze w kompaktowych Yarisach, z zaawansowanym napędem hybrydowym i nowoczesnym designem.
Czwartą generację tego modelu rozpoznasz po nowym, muskularnym nadwoziu. Większy grill i ostra linia świateł sprawiają, że samochód ten naprawdę zyskał zupełnie nową osobowość. Pomimo tego, że nowa Toyota Yaris jest bardziej kompaktowa od swoich poprzedników, w środku ma jeszcze więcej miejsca.
Ergonomiczny kokpit gwarantuje zupełnie nowy poziom przyjemności z jazdy.
Każda wersja Toyoty Yaris wyposażona jest w kolorowy, multimedialny ekran, który będzie wspierał Cię w drodze do celu.
Zestaw intuicyjnych przycisków na kierownicy pozwala natomiast obsługiwać wszystkie systemy, umożliwiając zachowanie pełnego skupienia na drodze.
To, co naprawdę wyróżnia ten samochód, to najwyższy poziom bezpieczeństwa. Zapewnia go szereg nowoczesnych technologii.
System wykrywania pieszych i rowerzystów, układ zapobiegania kolizjom, asystent utrzymania pasa ruchu. W nowej Toyocie Yaris te i inne systemy stanowią standardowe wyposażenie samochodu. Tak jak poprzednie generacje, nowa Toyota Yaris jest bezkonkurencyjnie ekonomiczna. W hybrydzie z łatwością utrzymasz spalanie poniżej 4 litrów na 100 km. Poznaj nową Toyotę Yaris już dzisiaj. Zapraszamy do salonów Toyota Marki i Żerań, gdzie nasi doradcy czekają właśnie na Ciebie. Do zobaczenia.